Hej, cześć, witajcie, z tej strony PeeKee, a dzisiaj chciałbym porozmawiać o bardzo przykrej sprawie, która przydarzyła się Izakowi. Będzie to odcinek inny niż zwykle, lecz chcę wam pokazać tutaj mój punkt widzenia tego, co ostatnio dzieje się w internecie. Około godziny dziewiętnastej trzydzieści doszły mnie słuchy o rzekomym włamaniu na konto Izaka. Od razu poszedłem sprawdzić, co się dzieje, niestety okazało się to prawdą. Sam włamywacz nawet nie kryje swojej tożsamości, wpisując w opisie najprawdopodobniej swój nickname, chociaż tego nigdy nie wiadomo. Osoba, która włamała się, zmieniła nazwę konta Izaka, usunęła prawie wszystkich znajomych i dodała nowych. Na obecną chwilę wiem tyle, że Izak próbuje odzyskać swoją własność, wysyłając wiadomości do Steam Supportu. Tak naprawdę nie miałem zamiaru nagrywać tego typu filmiku, jednak coś zmusiło mnie do tego, żeby jednak go nagrać i wypowiedzieć się na ten temat. Najbardziej w tym wszystkim boli mnie zachowanie ludzi. Ludzi bardzo pazernych i ludzi, którzy chcą zyskać na cudzym nieszczęściu. W tym momencie postawcie się na miejscu Izaka, wasze konto zostało skradzione i nagle masa osób zaczyna pisać do złodzieja o darmowe skiny. Mam nadzieję, że tym filmem przekonam chociaż jedną osobę do zmiany swojego nastawienia i chociaż jedna osoba, która wcześniej napisała na profilu Izaka bądź w innych podobnych sytuacjach, zmieni swoje nastawienie i przy następnej okazji zastanowi się dwa razy, czy warto coś takiego robić. Podsumowując, mam nadzieję, że tego typu filmy nie będą już miały miejsca na kanale, ludzie zaczną szanować się wzajemnie. Wiem jednak, że jest to prawie niemożliwe i nadal będą pojawiały się osoby, które za wszelką cenę będą próbowały zniszczyć komuś coś, na co sobie ciężko zapracował.